Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek i dziś będziemy kontynuować naszą podróż do przyszłości w poszukiwaniach legendarnych konstrukcji niemieckiej marki Sennheiser. W poprzednich naszych materiałach przyjrzeliśmy się bliżej słuchawkom HD 414, które były pierwszymi na świecie słuchawkami otwartymi i rozpędziły markę Sennheiser w dalekim 1968 roku, oraz modelowi HD25, który zrobił niemieckiemu producentowi renomę wśród DJ-ów i profesjonalistów pracujących z dźwiękiem. Linki do tych materiałów znajdziecie w prawym górnym rogu waszego ekranu. Dziś natomiast weźmiemy na tapet słuchawki, które zrobiły furorę w świecie audiofilskim i nazwa których wciąż powoduje, że znawcy tematu z uznaniem kiwają głowami. Mowa tu oczywiście o HD 600. Sennheisery HD 600 to legendarne już słuchawki o otwartej konstrukcji, które zyskały sobie uznanie wśród audiofilów i w świecie pro audio od czasu ich wprowadzenia na rynek w 1997 roku. Te słuchawki są często chwalone za swoją wysoką jakość dźwięku, precyzyjne odwzorowanie i komfort noszenia. Jaki jest ich rodowód i dlaczego nawet dziś są uznawane za co najmniej bardzo dobre słuchawki? Jak już wspomniałem wcześniej, 600 zostały wprowadzone na rynek w 1997 roku jako część serii słuchawek HD od High Definition. Bezpośrednio poprzedzającym modelem HD 600 był model HD 580, który został wprowadzony na rynek w 1993 roku i zyskał uznanie konsumentów. 580 były cenione za swoją wysoką jakość dźwięku i komfort noszenia. Zoptymalizowana komputerowo geometria magnesu pomagała znacząco zmniejszyć zniekształcenia harmoniczne i intermodulacyjne. Natomiast niezwykle lekkie aluminiowe cewki zapewniały niesamowicie szybką reakcję. Słuchawki błyskawicznie zostały punktem odniesienia, zarówno pod względem dźwięku referencyjnego, jak i realistycznej przestrzennej sceny dźwiękowej. I chociaż HD 580 wyznaczyły nowy standard komfortu i precyzji dźwięku oraz brzmiały świetnie, znalazło się miejsce na kolejne ulepszenia. Na niektórych częstotliwościach pojawił się ledwo zauważalny szum, który był spowodowany materiałami, z których wykonano 580. Te i kilka innych subtelnych, ale ważnych szczegółów zadecydowało o tym, że Sennheiser z okazji swojego 50-lecia wypuścił ulepszony model HD 580 Jubilee. Model ten rozwiązał problemy wymienione przeze mnie wcześniej i sprawił, że dźwięk był jeszcze czystszy i precyzyjniejszy. To właśnie ten jubileuszowy model dał życie całej serii Sennheiserów HD6. HD 580 i ich następca HD 600 miały wiele wspólnych cech, ale HD 600 wprowadziły kolejne ulepszenia, które poprawiły jeszcze bardziej jakość dźwięku i komfort użytkowania. Warto jednak pamiętać, że HD 580 odegrały istotną rolę w rozwoju linii słuchawek HD marki Sennheiser i zapewniły solidne fundamenty dla sukcesu, jaki później odniósł model HD 600. 600 zostały więc zaprojektowane z myślą o zapewnieniu dźwięku wysokiej jakości entuzjastom muzyki. Charakteryzowały się otwartą konstrukcją z dużymi miękkimi poduszkami, stosunkowo wysokim komfortem i niewielką wagą, za sprawą wykorzystanych elementów konstrukcyjnych z plastiku, dzięki czemu sesje odsłuchowe mogły trwać godzinami, bez uczucia zmęczenia czy dyskomfortu. Aczkolwiek niektórzy użytkownicy skarżyli się na tzw. efekt imadła wyjętych z pudełka słuchawek, czyli wyczuwalnego docisku na małżowiny uszne, który jednak ustępował po jakimś czasie i rozchodzeniu słuchawek. Nieodzowną cechą pierwszej edycji 600 był charakterystyczny design obudowy imitujący szaro-błękitny granit lub marmur. I choć z dzisiejszego punktu widzenia może to wyglądać nieco kiczowato, to w 1997 roku takie wzornictwo miało świadczyć o luksusowości i wyjątkowości tego produktu. Ten krzykliwy design Sennheiser zmienił na bardziej stonowaną kolorystykę dopiero w 2019 roku. Wracając jednak do początków, to przede wszystkim dźwięk zagwarantował im niebywały sukces. HD 600 brzmiały naturalnie, przestrzennie, precyzyjnie i szczegółowo, nie koloryzowały i nie podbarwiały. Można by rzec, że grały neutralnie. Słuchacze mogli usłyszeć subtelne niuanse w muzyce, co sprawiało, że ich doświadczenie słuchania stawało się bardziej satysfakcjonujące i angażujące. Dzięki temu słuchawki szybko zdobyły uznanie audiofilów. Jak możemy przeczytać w recenzji magazynu Hi-Fi i Muzyka z października 1998 roku, od pierwszej chwili słuchania uderza wspaniała czystość brzmienia, równowaga tonalna i przestrzenność. Dźwięk można określić jako ani zbyt jasny, ani zbyt ciemny. Wysokie tony, krystalicznie czyste, dodają brzmieniu blasku i polotu. Najniższe częstotliwości odmierzane są dokładnie, bez cienia dominacji nad pozostałymi zakresami częstotliwości, z bardzo dobrą kontrolą wybrzmień. Średnica pozostała wolna od wszelkich podbarwień. Instrumenty zabrzmiały po prostu tak, jak powinny. Wokale były pełne ekspresji i bardzo sugestywne. Nie zaobserwowaliśmy też jakichkolwiek ograniczeń w przestrzeni i dynamice. Te wszystkie cechy spowodowały, że również inna grupa odbiorców bardzo szybko zaczęła się interesować nowymi słuchawkami Sennheisera. Mowa tu o profesjonalistach, inżynierach dźwięku i masteringowcach. HD 600 również szybko znalazły swoje miejsce zarówno w domowych pokojach odsłuchowych, jak i profesjonalnych studiach nagraniowych. Rynek szybko zorientował się, że 600 są słuchawkami uniwersalnymi, które nadają się zarówno do zastosowań domowych, jak i profesjonalnych. Mogą być używane do słuchania muzyki, oglądania filmów czy edycji dźwięku, co czyni je wszechstronnymi narzędziami dla wielu użytkowników. Do tego wszystkiego dochodził również bardzo dobry stosunek ceny do oferowanych możliwości. W momencie premiery słuchawki kosztowały około $450. Co ciekawe, w przeliczeniu według aktualnego kursu wychodzi to około 1820 zł.
I oznacza to, że mimo upływu lat cena katalogowa pozostała na takim samym poziomie. Aktualna wersja 600 katalogowa kosztuje 1879 zł. Oczywiście kwota nie jest mała, ale w zamian użytkownik otrzymywał prawdziwe urządzenia high-end, a jak na słuchawki tej klasy to cena nie wydaje się być przesadzona. Stosunek najwyższej jakości i czystości dźwięku do niewygórowanej ceny to jeden z głównych czynników, który zapewnił temu modelowi popularność. Jak się okazało po latach, do listy zalet modelu HD 600 można było śmiało dopisać trwałość i porządną niemiecką jakość. Użytkownicy zaczęli doceniać solidność tej konstrukcji. Nasz dział serwisu może pochwalić się niejedną zabawną historią, jak odzywał się do nich właściciel HD 600, że po 20 latach chyba już nadszedł czas wymienić poduszki. I tak, pomimo upływu lat, Sennheiser HD 600 pozostają popularnym wyborem wśród osób poszukujących wysokiej jakości dźwięku. Firma Sennheiser kontynuowała rozwój swojej linii słuchawek, wprowadzając kolejne modele, ale HD 600 nadal cieszą się niesłabnącą popularnością. 600 są często porównywane ze znacznie droższymi konstrukcjami, a wielu fanów uznaje ten model za najlepszy w swojej klasie. Nawet dziś, pomimo upływu prawie 30 lat, każdy, kto szuka dla siebie wysokiej jakości słuchawek dynamicznych, prędzej czy później natrafi na odniesienia, porównania i recenzje HD 600. Jak wspomniałem powyżej, HD 600 nadają się do słuchania muzyki różnych gatunków. Efekt obecności i szerokiej sceny mile zaskoczy koneserów muzyki klasycznej, świetnie zabrzmią zarówno nagrania studyjne, jak i nagrania koncertów. Miłośnicy muzyki elektronicznej również będą pod wrażeniem jakości dźwięku. Suma wszystkich wymienionych powyżej cech w połączeniu ze stosunkowo niewysoką ceną, zwłaszcza dzisiejszego punktu widzenia, sprawia, że świat audiofilów i urządzeń high-end stał się nieco bliższy zwykłym śmiertelnikom. Podsumowując, model HD 600 był jednym z kamieni milowych w historii słuchawek firmy Sennheiser i wciąż jest uważany za wzór dla wielu innych modeli na rynku. 600 dały też podwaliny pod rozwój i dalszy sukces kolejnych modeli serii HD6, HD 650 czy HD 660S. Ich niesłabnąca popularność i niemal niezmieniony od 27 lat design jest świadectwem ich wysokiej jakości i znaczenia dla entuzjastów muzyki i profesjonalistów od dźwięku. Mamy nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to prosimy o pozostawienie lajka i suba. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!